Hejka, myśleliście, że Vintage Story już niczym was nie zaskoczy? Ja też tak myślałem, po czym zobaczyłem to. Miło mi was powitać w nowej serii ze Skyblocka Vintage Story. Nie wiem, czy przetrwanie jest tutaj w ogóle możliwe, ale kto jak nie ja by to sprawdził. Żeby ta mapa miała w ogóle sens, trzeba pobrać parę istotnych modów. Całą listę oraz paczkę modyfikacji, jak i mapę zostawiam wam w opisie, żebyście też mogli spróbować swoich sił. Będę grał na domyślnych ustawieniach mapy, ale zmieniam tylko czas trwania miesiąca na trzy dni oraz czas gry na dziewięćdziesiąt jednostek, co daje około trzydzieści minut realnych na jedną dobę w grze. Mam nadzieję, że ta seria przypadnie wam do gustu, więc zaczynajmy. W porządku, myślę, że możemy rozpocząć naszą e, przygodę skyblockową. Generalnie od razu wam powiem, że to nie będzie nic e, super, że tak powiem, wybitnego i nie będzie tutaj jakiegoś dużego progresu z odcinka na odcinek, z racji takiej, że no Skyblock vintage'owy ma, a właściwie rządzi się swoimi prawami i nie wygląda to tak jak w Minecrafcie, że dosłownie progresujemy z odcinka na odcinek, nie możemy też zrobić żadnego grindera i takich tego typu rzeczy. Skrzyneczka wygląda tak, mamy książkę, która mówi nam właśnie o twórcy tej mapy, jak tutaj wgrać, jakie mody są potrzebne, jaka jest wersja tej mapy. Zapewne jak wejdzie jakaś aktualizacja, to może chętnie bym zagrał, ale na razie jest jak jest, parę modów mam, więc myślę, że to wystarczy. Dobra, od czego my tu musimy zacząć? Przede wszystkim fajnie by było wyzbierać te krzemienie, które leżą na ziemi. Podejrzewam, że jakieś cztery chyba powinny być, a nawet pięć się udało zebrać, więc całkiem spoko. Dobra, musimy sobie wyłupać jedno narzędzie. Mianowicie przyda nam się na pewno łopata i przyda nam się topór, więc to musimy zrobić. Także sobie od razu to zbierzmy, no bo to jest podstawa w tym przypadku. Jak słyszycie pewnie, w drzewie mamy też pszczoły. No i generalnie zaraz się rozejrzymy, co tam ciekawego jest na innych wysepkach. Wy już pewnie mogliście zauważyć po początku, ale zaraz tutaj zobaczymy, co tam jest. Dobra, tutaj mamy, widzę, jakiś biom żwirowy, żwir bazaltowy, coś w ten deseń, jakaś lawa tam pływa, są tam wilki. No i mamy jakiegoś handlarza skarbów, czy coś w ten deseń. Tutaj mamy jakiś biom, z tego co widzę, pustynny. Mamy owce, fajnie, o, chodzą sobie po, po górze tego powozu. Mam nadzieję, że się nie pozabijają, nie pospadają. Mamy więcej pałek, więc dobrze by było tam się dostać, choć jest to zapewne dość daleko. A cała mapa, jak widzicie, tak wygląda. Tutaj chyba mamy jeszcze jakieś wysepki, ale ich chyba stąd nie widać, chyba że to jest coś niżej lub wyżej. Ciężko mi powiedzieć, no ja stąd tego nie widzę. Ile my tam w ogóle mamy bloków, żeby się dostać? Tu jest sto pięć, a tu jest zero, czyli około stu bloków byśmy musieli przejść, żeby się tam dostać. Myślę, że jest to wykonalne. No dobra, na przyszłość. Kolejny handlarz. Oj, tutaj mamy biom jakiś śnieżny i niefajnego misia, więc no raczej tam na razie się zapuszczać nie chcemy. I tu mamy e, sekwanę? Coś w ten deseń? Nie, nie pamiętam jak się nazywa dokładnie e, ten biom.
Ale widzę, że mamy kaktusy saguaro, mamy akacje i mamy kolejnego handlarza i hieny. Hieny, a wilki do ubicia. No dobra. Trzeba będzie to ogarnąć. E, więc tak, jak widzicie, mamy ul w drzewie i jest on tutaj, więc drzewo wypadałoby ściąć troszeczkę wyżej, ale zanim to zrobimy, potrzebujemy e, dwa patyki. Dwa patyki z drzewa by się zdecydowanie przydały. Więc topór i łopata to nasz priorytet w tym przypadku. No i tak, będziemy musieli zrobić koblarkę. Koblarkę sobie zaraz zrobimy. Będzie to dość podobne, ale nie do końca, w, tak jak w Minecrafcie zwykłym, więc zaraz wam to wszystko pokażę. Dziś będziemy się starali na pewno zrobić progres. Książkę wyrzucam, ponieważ nie jest mi do niczego potrzebna. I tak, fajnie by było to drzewo troszeczkę naruszyć, żeby zdobyć patyki, ale dobra, mamy nasionko już jedno, więc to mi wystarczy do rozsadzenia tego drzewa dalej. Więc nie musimy tego robić e, kolejny jakby jakiś tam inny sposób. I tak, koblarkę sobie zaraz zrobimy, ale zanim to, to ja bym chciał zebrać całą tą glebę, która tutaj jest, dosłownie całą, ponieważ będziemy musieli rozszerzyć nasz teren. No i będziemy też potrzebowali gleby do ogólnie innych rzeczy. Jak tutaj w ogóle zdobywać surowce, pewnie zapytacie. Ano jest na to pewien sposób, który wam za chwilkę pokażę. Skrzynka mi nie spadnie, ale mamy moda carry on, więc możemy sobie ją postawić niżej. O, patrzcie, mamy tu kolejne drzewko, które sobie jest. Różowa jabłoń, a tu jest czerwona. Fajnie, nawet nie wiedziałem, że to tutaj jest, tak szczerze mówiąc. A zrobiłem sobie taki szybki tour. No i chyba nam gleba spadła. Niefortunnie druga też. E, dobra, zrobimy to na razie może w ten sposób, żeby tego nie tracić głupio. Najwyżej później to zdemontujemy, jak już e, załatwimy sobie więcej cobblestone'a. A jak sobie go załatwimy, to zaraz zobaczycie. Wszystko jest dość w sumie proste i rozwiązania na tej mapie są całkiem fajne, aczkolwiek wymagają troszeczkę grindu. I tego grindu, uczulam was, będzie całkiem sporo, niestety. No tak to wygląda, że no bez tego się kompletnie nie obędzie. No niestety, tak to jest. No ale cóż, będę się też starał dużo między ewentualnie nagraniami robić, żeby... Kurczę, tracimy tą glebę niedobrze. Ponieważ fajnie by ją było mimo wszystko zbierać, no ale jak widać nie działa to tak dobrze, jakbym chciał. Nie wiem, czemu nas odepchnęło w ogóle. Coś, jakby coś było. A i kolejna gleba poszła. Otchłań. Zaraz sobie też to drzewko zbierzemy. Myślę, że na razie nie wiem, będę wiedział, gdzie je zasadzić. Ale może się uda. To był szczep. Aha. I co, nie otrzymałem z tego szczepu, tylko drewno połowę. Okej, dobra, tracimy drzewo, trudno, najwyżej jakoś je w przyszłości odzyskamy, ewentualnie jak nie będziecie mieli nic przeciwko, to To w jakiś sposób może sobie je zrespimy, bo podejrzewam, że to tak nie do końca miało wyglądać, jak wyglądało tutaj. Czy ja ten skrzyp odzyskałem? Tak jest, tak samo jest z kwiatkami. Odzyskujemy wszystko po ścięciu trawy, ścięciu, wykopaniu. Jezu, matko, jak ja mogę mylić takie proste słowa. No i też mam nadzieję, że ta seria wam przypadnie. I w międzyczasie, jak już jesteśmy przy tym, że właśnie to jest seria, a właściwie będzie, to fajnie by było, jakbyście zostawili po sobie jakiś ślad w postaci komentarza, łapki, czy takie coś wam odpowiada, jest to coś w ogóle innego. Takich rzeczy jeszcze nie robiłem, więc jest to dla mnie też ogólnie coś nowego. I fajnie by było tak, fajnie by było zebrać jedzenie z tego. Wiem, że to się nam może zepsuć, ale tak, dobrze by było zebrać ten krzaczek, dobrze by było zebrać drugi krzaczek i mam nadzieję, że nam nie spadnie nic, nie spadło, fajnie. I to sobie obsadzimy może gdzieś za chwilkę tutaj. Pomyślimy, jak to zagospodarować ten teren. To drzewo, jak widzicie, musimy zostawić i padł nam, padła nam łopata, więc zróbmy sobie drugą. To drzewo musimy zostawić, ponieważ mamy ul, a pszczoły będą nam potrzebne w przyszłości do robienia paru rzeczy. No i mam nadzieję, bo ogólnie ja nie wiem, czy tutaj w ogóle w jakimś stopniu da się przetrwać. Zapewne się da. Ale czy będzie to przetrwanie takie, które pomoże nam w ogóle zrobić jakikolwiek progres? Tego jeszcze nie wiem. Jeżeli będzie jakichś rzeczy brakować, no to no, tu już możecie zobaczyć, że mamy kwarc i oliwin. Jeżeli jakichś rzeczy będzie brakować, no to jest handlarz, u którego możemy coś kupić. Mamy parę zębatek, mam nadzieję, że też uda się w jakiś sposób e, zespawnować drifterów. Troszkę ziemi straciliśmy, jak widzicie, ale no cóż, e, taka kolej rzeczy. Dobra, odstawmy sobie tę glebę i teraz tak, tu mamy, jak widzicie, wysoką żyzność. Potencjalnie można by ją wykorzystać do na przykład właśnie zrobienia sobie farmy jakiejś, no bo wysoka żyzność to jednak spoko sprawa. Więc wydobędę sobie ją również całą. Zastąpimy zaraz te boki, które ja wydobędę zwykłą glebą. Wysoką sobie schowamy, to się nam przyda na przyszłość. No bo niestety, ale z jedzeniem tutaj zdecydowanie będzie problem. Nie wiem jeszcze jak będziemy w stanie tutaj, gdzie będzie sens w ogóle iść najpierw do którego handlarza, no bo jednak ilość bloków mamy dość ograniczoną. No i bloki ogólnie będziemy zdobywać poprzez wydobywanie kamienia i przesiewanie żwiru. Także mam też moda do, że tak powiem, automatycznego przesiewania i będzie to po prostu robiło, e, robiła modyfikacja za mnie, żebym po prostu nie dostał, e, nie powiem czego robiąc to, no ale wiecie. Tak to właśnie wygląda w przyszłości, jak się uda coś ogarnąć więcej, to zainstaluję modyfikację, która pozwoli nam e, robić po prostu jakieś automatyczne przesiewacze.
Bo niestety, no tak to musi wyglądać. Dobra, i tu możemy polecieć aż tutaj. I zaraz wam pokażę, jak się robi koblarkę. Nie wiem, czy nam się nie podpali tutaj coś, jak ta trawa wyrośnie. Mam nadzieję, że nie. Najwyżej zaraz to na coś zmienimy. Dobra, bierzemy lawę, bierzemy wodę. Wodę sobie w ogóle będziemy musieli tutaj rozmnożyć i może to zrobimy tutaj. Niech ona będzie, o, wylana. Wszystko fajnie. I teraz tak, lawę wylewamy tutaj, wodę wylewamy tutaj i na styku tych bloków powinien nam powstać właśnie tak skała bazaltowa, z której będziemy mogli wydobywać sobie kamyki. A kamyki będą nam służyły choćby do narzędzi, więc to już jest jakaś podstawa. No i tak, będziemy musieli wydobyć parę bloków. Fajnie by to było gdzieś móc pochować. E, tą glebę też się uda, nasionko dębu również. Na razie nie zbieram tego drzewa, zbierzemy je później. Fajnie by było najpierw wydobyć ten kamień, więc muszę wydobyć trochę kamienia, żeby zrobić trochę bruku. A jak zrobię trochę bruku, to będziemy go mogli roztłuc i zrobić sobie kamień. Zwykły kamień, tylko czekajcie, może ja sobie o, zrobię coś takiego, żeby lepiej zbierać te materiały. Tu mnie chyba lawa bić nie powinna, przynajmniej tak mi się wydaje. Dobądźmy to i zobaczmy, jak to się tutaj będzie. Ok, jest dobrze, jak widzicie działa. Czyli ten sposób jest dość, dość po prostu dobry. Bo w miarę to jak widać działa. Tylko musimy chyba rozwalać najpierw ten, a później ten, żeby to miało jakiś sens. Dobra, w ogóle robi się noc i zastanawiam się, czy nie ustawiłem... Wow, jest to dość głośno, czy nie ustawiłem za wysoko przyspieszenia w grze, ale wydaje mi się, że nie. O, otrzymujemy też, jak widzicie, częściowo mm, takie części, taki żwir, z którego właśnie możemy wytwarzać żwir bądź w przyszłości glebę, ale żeby wytwarzać glebę, będziemy potrzebować kruszarki, a z tym już może być troszeczkę ciężej. Akacja i chyba sosna nam pozwoli na troszkę żywicy do automatyzacji, ale jeszcze o tym nie myślę, bo to dość odległa sprawa. Zaraz sobie stworzymy pierwszy bruk, będziemy mogli też postawić bloki. O, jak widzicie, tutaj na trzy nam się aż stworzyło. No niestety się chyba to spali, a jak widać, no bywa. Jakieś straty tutaj też mamy oczywiście, choć jak widzicie, no limituje nas kilof, więc będziemy musieli przesiać odpowiednią ilość gleby, żeby to bez problemu jakoś tam, że tak powiem, przemóc. Dobra, mamy glinę na start, glinę też będziemy mogli oczywiście przesiać i mamy pierwszy bruk. Więc pierwszym brukiem ja sobie rozbuduję to w ten sposób. O, dokładnie tak. I potrzebna będzie nam troszeczkę więcej bruku, więc muszę wykopać jeszcze tego więcej.
Dobra, mamy więcej kamieni. Robi nam się już dość ciemno, więc za chwilkę pomyślimy o tym, czy by w ogóle nie zrobić pochodni. No bo jednak wydaje mi się, że potwory mogą nam się tutaj zrespawnować raczej bez problemu, a nie chcielibyśmy spaść z tym, co mamy. Dobra, i tutaj założymy sobie pierwszą farmę. Będziemy potrzebowali pięć, pięciu pól dokładnie, jeżeli dobrze liczę. I musimy to otoczyć. Oczywiście bruku nam nie wystarczy, ale myślę, że tyle będzie ok. Zostawię tutaj już te dwa bloki kolejne. Ok. Dobra, tu nam się zrobiła trawa. Ej, ta lawa pryska. Mam nadzieję, że to nie zadaje obrażeń, bo jeżeli zadaje, no to niestety jesteśmy być może dość niebezpiecznie nastawieni. E, dobra, potrzebowałbym jeszcze paru kamieni, bo nie chcę wykorzystywać tego krzemienia. Krzemień nam się może potencjalnie do czegoś może w przyszłości przydać, a z bazaltu możemy sobie wytwarzać narzędzia i to narzędzie sobie zrobimy i to będzie nóż, kolejna, kolejna rzecz, którą potrzebujemy, ponieważ za pomocą noża będziemy mogli zbierać trawę. A trawa pozwoli nam na wykonanie choćby ogniska, na wypalenie gliny czy innych rzeczy. Czy ja gdzieś mam patyk? Wydaje mi się, że gdzieś patyk miałem. Tak jest, w skrzynce. Mamy też zębatki na start, także zaraz sobie coś ogarniemy. Potrzebowalibyśmy dwa kawałki tej trawy, ale chyba ta trawa mi jeszcze nie rośnie. Właśnie, czy jakaś trawa została, żeby potencjalnie urosnąć? Bo to jest dobre pytanie. Średnia żyzność, rzadka trawa. Wydaje mi się, że ta trawa tu wyrośnie, ale dobra. My potrzebujemy zrobić jeszcze jedną rzecz, którą za chwilkę zrobimy, tylko najpierw pochodnia. Pochodnia, tak. I jeszcze do tego będziemy potrzebowali dwa patyki, no żeby standardowo zrobić rozpałkę, więc bierzmy sobie te więcej tych patyków. Mamy trawę potencjalnie tutaj. Mam nadzieję, że ona się od tej lawy nie zapali. Bardzo bym nie chciał tutaj pożaru, bo to może bardzo szybko skończyć to, co tutaj zaczęliśmy, więc trzeba na bieżąco sprawdzać. Otoczymy tą koblarkę, jak tylko uda się w jakiś sposób zdobyć więcej e, tego wszystkiego, bo musimy to mieć w ten sposób przesiać, żeby uzyskać z niej taką ilość e, miedzi, żeby wystarczyło nam na kolejny kilof, wylanie kolejnego kilofa, bo to jest podstawa. Dobra, mamy pole, zróbmy sobie motykę, tylko może teraz wykorzystamy krzemień do rzeźbienia. Byłoby to dość w sumie sensowne. Aha, nie możemy tak zrobić. Potrzebuję wykopać jeszcze jeden, jeszcze jeden kamień. Aha, i zwiększę sobie też prawdopodobnie w X-skillsach, ponieważ mam też X-skillsy. Tutaj zwiększę sobie prawdopodobnie procent zdobywanego doświadczenia, ponieważ przy tym, co mamy tutaj, doświadczenie będziemy zdobywali bardzo wolno, co się może bardzo szybko dla nas skończyć tym, że jednak nic nie zdobędziemy. Dobra, będzie też trzeba zrobić jakieś sidła na potencjalne e, potencjalne tutaj ryby do łapania i jakiś mini stawik, bo bez tego nie pociągniemy też zbyt długo. I jeden patyk nam się przyda. Zaraz też zasadzimy nasze tutaj resztę rzeczy. Będzie też trzeba jakiś wieszak na narzędzia zrobić, ale to za chwilkę. Halo? Chciałbym to zaorać. I będziemy też potrzebowali wody. Wody i woda by się przydała. Kurczę, troszkę źle to zrobiłem. Tylko teraz jak to zebrać tak, żeby nie spaść? Mm. Może w ten sposób. Jakoś szybko się uda to zebrać. Udało się. Dobra, tutaj. Może tutaj się uda w podobny sposób zebrać, zanim spadnie. O, jakimś cudem się udało. Nie wiem jakim, <laughs> ale się udało. Tutaj się już nie udało, więc yy, chyba wykorzystam tą ziemię do tego, żeby to jakkolwiek, jakkolwiek zakopać. Może tu się uda zdobyć. Potem tą ziemię też musimy w jakiś, jakiś sensowny sposób odzyskać. Dobra, nie da rady, tak? Więc od razu damy chyba ziemię, żeby tego nie tracić. I zrobimy to tak. Będzie prościej i musimy tu wylać wodę, no bo bez wody niestety nasze pola są dość, no dość suche. No wy-, wygląda to jak wygląda. To tutaj, w razie czego sobie wydobędziemy. Bierzemy wiadro, rozszerzamy nasze, naszą wodę po całości. O, to się powinno zaraz nawodnić, więc z tym nie będzie problemu. Szkoda, że żadna glizda nam nie wyszła spod y, kamieni. No niestety, ale będziemy je, myślę, mogli wywołać w łatwy sposób. E, więc tak, mamy nasiono kapusty i mamy cztery nasiona lnu, to nam musi na początek wystarczyć. Pola się jeszcze nie nawodniły niestety, ale myślę, że to kwestia chwili, jak tak się stanie. E, w porządku, teraz będziemy potrzebowali troszkę ziemi jeszcze i myślę, że wykorzystamy tą średnią żyzność, żeby się tutaj troszkę, o, w ten sposób zaokrąglić. Potem to możemy w łatwy sposób obudować, tak przynajmniej mi się wydaje. Tutaj polecimy z, chyba z, raczej z, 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 z koblem dalej, żeby zrobić taki sobie tutaj przyczółek. Tu dodamy jeszcze po jednym bloku. I teraz tak, potrzebujemy naszych teraz tak, porzeczek, to przede wszystkim. Zasadźmy sobie je tutaj. Niech to wygląda może w ten sposób. Potrzebujemy pałki. Pałki będziemy musieli rozmnożyć, ale żeby to zrobić, najpierw one nam muszą wyrosnąć i myślę, że posadzimy je sobie tu przy polu gdzieś. Dalej jest wilgotność zero procent. O, może troszkę źle zrobiłem, że najpierw zaorałem, potem posadziłem wodę, ale miejmy nadzieję, że nie. E, pałki możemy tu posadzić. Może to rosnąć w wodzie, nie ma żadnego problemu. Fajnie by też było sadzonkę bambusa zasadzić, tylko nie wiem, czy ja mam tutaj jakieś sensowne miejsce na to. E, może jak zetniemy to drzewo, Ale ten ul musi tu wtedy zostać, więc na razie jeszcze na to chyba miejsca nie będziemy mieli. No chyba że jak zetniemy to drzewo, to się udostępni troszkę miejsca. Dobra, posadźmy tego bambusa tutaj. Może nie będę tego żałował w żaden sposób. No i musimy jeszcze rozmnożyć kwiatki. Fajnie by było je zasiać. I możemy w ten oto sposób za pomocą noża i moda herbarium stworzyć sobie nasionka. E, więc kwiatki, kwiatki, kwiatki. Może posadzimy je. Tutaj rośnie bambus, to może posadzimy je o, o tutaj. Może to będzie jakoś tam ładnie wyglądać. E, rozpałka tutaj. Mamy pochodnie, mamy wszystko. E, młotkiem na razie nie będziemy rozdrabniać rzeczy. Mamy jeszcze skrzyp polny, który też byśmy mogli rozmnożyć. To nam się potencjalnie przyda do robienia sobie mm, opatrunków, gdyby coś się stało. Więc skrzyp może zasiejmy o tutaj dokładnie. To jest tylko sześć kawałków, motykę też możemy odstawić. No i tak to na razie się prezentuje. Teraz najważniejsza rzecz, będziemy potrzebowali z tych kawałków zrobić żwir. Oprócz żwiru jeszcze będziemy musieli ściąć to drzewo. Mam nadzieję, że ono mi tu jakoś sensownie spadnie i nic się temu nie stanie. Dobra, ścinamy to. Może jeszcze zbierzemy od razu te pnącza, bo to też musimy w jakiś sposób chyba rozmnożyć. Nie wiem, czy da się to jakoś rozrosnąć. Mam nadzieję, że się da, więc yy, aha, tutaj nie mogę. A szkoda, ale możemy to o, w ten sposób i to powinno potencjalnie na boki się... Aha. Na boki się rozrosnąć. Dobra, ścinamy to drzewo w tym miejscu, ponieważ jeżeli zetniemy... A poczekajcie, tu jest trzecie pnącze. No to tego nie widziałem. Mam nadzieję, że tyle i więcej tego nie ma. I że ono się w jakiś fajny sposób rozrośnie. Czekajcie, gdzie ja mam tą pochodnię? Bierzmy sobie ją. Potencjalnie, czy tu jeszcze jakieś pnącze rośnie, ale wydaje mi się, że nie. Mamy całkiem dobry start, przynajmniej tak mi się właśnie wydaje. Dobra. Ścinamy tutaj kłodę, ponieważ jak zetniemy niżej, no to zniszczymy ul, a tego byśmy nie chcieli, ponieważ ul będziemy chcieli rozmnożyć. Czy sto bloków będziemy w stanie ogarnąć, żeby dojść do handlarza? Myślę, że to jest troszeczkę ciężkie, przynajmniej na początek, ale w przyszłości jak najbardziej. Na pewno priorytetem dla nas będzie przesianie żwiru i zrobienie kolejnego kilofa, ponieważ to nam pozwoli tak naprawdę na, no, na dalszy wytop miedzi. Będziemy też musieli zaraz zrobić tygiel, jakieś rzeczy z gliny, takie podstawowe, wiecie, tak jak to wygląda w vintage'u.
Więc mam nadzieję, że jeszcze miejsca nam wystarczy. Ok, udało się pościnać wszystko. Fajnie, jakby jeszcze jakaś sadzonka wyleciała, ale chyba nie mam na co liczyć. Pewnie jakbym rozwalał pojedynczo liście, to może byłaby na to szansa, ale tak to raczej wątpię. Jak widać, niestety nie da rady. No i będziemy musieli zasadzić zaraz drugie drzewo, żeby ono już powoli rosło. I nie wiem jeszcze, gdzie je będę chciał, ale chyba rozszerzę troszeczkę teren ziemi. Chyba zrobimy to w tym kierunku, tak żeby te drzewa mieć mniej więcej w jednym miejscu koło siebie, ale nie do końca. Więc e, powiedzmy, że tyle wystarczy. I jeszcze jeden blok w bok. Potem to oczywiście od spodu obudujemy tym brukiem, który mamy, ale wiecie, na razie nie mamy go zbyt wiele, więc no cóż. Zasoby są dość mocno ograniczone. Zasadźmy to drzewo tu, niech ono wyrośnie mniej więcej na środku, tak żebyśmy mogli później je bardzo łatwo zebrać. Porzeczki osiem dni, możemy sobie przy okazji coś podjeść. Dobra, i na koniec myślę, że jeszcze zrobimy parę rzeczy z gliny. Wiadro też możemy wyjąć, więc zaoszczędzimy miejsca troszkę. Narzędzia w przyszłości też. Do wiadra zbierzmy w ogóle wodę, tak w razie czego, jakbyśmy potrzebowali. Mam nadzieję, że to się nie zapali, ale w razie gdyby się miało zapalić, to ja tą trawę po bokach tej lawy po prostu rozwalę. I mam nadzieję, że to, że to się nie zajmie. W porządku, weźmy glinę, bo to będzie potrzebne. Musimy sobie zrobić tak. Myślę, że jedną miskę do jedzenia, bo to tak chyba raczej podstawowo. Przynajmniej powinno nam wystarczyć na wszystko. Potrzebujemy jeden garnek na jakieś potencjalne jedzenie, które będziemy robić. No za wiele tego na razie nie mamy, ale może jakoś tam odzyskamy. Na pewno wiem, że z gotowych nasion będziemy już mogli sobie odzyskać, znaczy z gotowych nasion, z gotowych plonów będziemy mogli odzyskać nasiona dzięki właśnie jednej modyfikacji, którą jest Wildcraft, ale to wszystko wam wytłumaczę. Dobra, czy ja jestem w stanie to jakoś zebrać? Halo? Halo, halo, nie? Muszę to rozwalić? Poważnie? Myślałem, że to się da tak zebrać, a tu jednak nie. W ogóle chyba powinniśmy to do ekwipunku dostać, no ale cóż. Mamy dwie rzeczy. Będziemy też potrzebowali jeden tygiel do wytopu miedzi. Też będzie trzeba oczywiście zrobić węgiel, co nie będzie takie proste, ponieważ no, mamy dość ograniczone zasoby, więc no, limituje nas to, jak widzicie, wszystko i wszystko działa na naszą niekorzyść. No ale cóż. No i również potrzebujemy mm, formy na kilof i formy na młotek. To wszystko będzie trzeba wypalić, więc forma młota i forma kilofa to jest podstawa. Miejmy nadzieję, że na wszystko nam tej gliny wystarczy, ponieważ no, to wcale nie jest dużo, ale glinę możemy zyskać przesiewając właśnie przedmioty również. No i też przesiewając odzyskujemy jakieś rzeczy, które możemy sprzedać handlarzom. Także taki jest plus. Możemy też zyskać oczywiście jakiś chyba len, z tego co kojarzę. Nie wiem, czy ze żwiru również leci, bo z gleby leci na pewno. Ale nie pamiętam, czy również tak to wygląda, jak chodzi o o inne rzeczy, typu jak właśnie żwir czy piasek, ponieważ no, no żwir jesteśmy w stanie stworzyć. To jest jedna rzecz, którą możemy stworzyć. Resztę będziemy się starali jakoś tam rozmnożyć, że tak to nazwę, ale nie będzie to proste. Ach, lawa nam tutaj prysnęła. Mam nadzieję, że to nie zadaje damage'a żadnego. Jeżeli ktoś jest doświadczony, jak o to chodzi, to możecie się podzielić swoją wiedzą w komentarzu. No i czy my coś jeszcze będziemy potrzebowali? Wydaje mi się, że na chwilę obecną nie. Konewka i takie rzeczy to na przyszłość wszystko. Te rzeczy musimy wypalić. I wiecie co, żeby dopełnić to, co mamy tutaj, to zrobię chyba jeszcze jedną miskę i będziemy ją mogli no ewentualnie na coś wykorzystać, gdybyśmy coś potrzebowali przełożyć czy coś. Misek nigdy za mało, jak to się mówi. Dobra, to mogliśmy zebrać. Wszystko fajnie, będzie trzeba to przepalić. Przepalanie standardowym sposobem, tym was zanudzał nie będę. No i co? Myślę, że tutaj będziemy to kończyć. trzydzieści minut takiego powolnego progresu, jak widzicie, wszystko rośnie. Za wiele tutaj zrobić nie możemy, wszystko jest ograniczone. No ale ten czas jakoś leci. Jeden dzień w grze spędzony, za osiem dni mamy też czerwone jabłka. Będzie trzeba nafarmić tej gliny, żeby zdobyć pojemnik. Jak widzicie, gram też pospólstwem przy okazji, ponieważ wydaje mi się, że tym będzie jednak zdecydowanie najlepiej i jakoś to dam radę, bo pospólstwo nie ma żadnych perków. Mam też wyłączone oczywiście wymagania klas do tworzenia przedmiotów, także, także będzie można wszystko robić bez problemu. No i co? Myślę, że tutaj będziemy kończyć. Pamiętajcie o zostawieniu łapki, komentarza i w ogóle waszej opinii, czy ta seria ma sens, czy byście to dalej chcieli, czy nie. Jeżeli nie, no to wiecie, no jakoś to sobie tam zaprzestanę, ale wydaje mi się to całkiem ciekawym pomysłem, ponieważ Skyblocka Vintage Story na YouTubie, nawet zagranicznym, jeszcze nie widziałem. Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do następnego odcinka i hej!